O Przenajświętsza hostia, dla której nam niebo sprzyja, broń nas od nieprzyjaciół wszelkich, dodaj mocy i sił wielkich. Chwała bądź Panu Naszemu, z dziewicy narodzonemu, Ojcu Duchowi Świętemu, Bogu w Trójcy Jedynemu. Amen. Zawitaj, Królowo Różańca Świętego, jedyna nadziejo człowieka grzesznego. Zawitaj bez zmazy, Lilio, Matko Różańcowa, Maryjo. Panno nad pannami, święta nad świętymi, Najświętsza Królowo, Pani nieba ziemi, najśliczniejszy kwiecie, Lilio, Matko Różańcowa, Maryjo.
Panie, który jesteś prawdziwie obecny pośród nas w Najświętszym Sakramencie, do Ciebie ukrytego pod postacią chleba przychodzimy, by rozważając tajemnice radosne Różańca Świętego wraz z Twoją Matką uwielbiać Cię w tajemnicy wcielenia. Maryja uczy nas tego uwielbienia. To ona była pierwszym w historii tabernakulum, gdy nosiła Cię pod sercem, jeszcze niewidocznego dla ludzkich oczu. Kontemplowała Twoje oblicze i tuliła Cię w ramionach dopiero co narodzonego. Ona jest dla każdego z nas wzorem miłości wobec Ciebie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wzrost wiary, nadziei, miłości, zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Tajemnica pierwsza, zwiastowanie Najświętszej Marii Pannie.
Ave Maryja. Zdrowaś Maryjo. Usłyszałaś je, Matko Boża, będąc w swoim domu w Nazarecie. Może przy jakimś zajęciu domowym? Od tej pory niewyobrażalna ilość ust i serc powtarza te słowa z szacunkiem i dziękczynieniem za dar wcielenia Słowa Bożego. Twój, Maryjo, program na życie zawarłaś w prostym zdaniu. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Przez tę tajemnicę Różańca Świętego prosimy Cię, Matko Boża, abyś swoją miłością ogarnęło każdego z nas w naszej wspólnocie parafialnej żyjących, ucząc nas ufności i nieustannie wskazując nam Chrystusa, który jest zawsze tam, gdzie jest człowiek, gdzie jest Kościół.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Nie wódź nas na kuszę.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezu. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.